Witam serdecznie, ja jestem Agnes, a wy oglądacie Assassin's Creed Shadows. Omi, Nowa Liga. Naoe, Yasuke, Jinjiro i Tomiko zakładają nową ligę w imię rebelii pokoju, Kakushibo Ikki. Czyli zadanie nazywa się Zdrajcy. Mamy tutaj postraszyć ludzi. Nie. <laughs> Mierzy mnie to. Je wystraszyli. Wow. To ja spadam stąd. Ojej. No i tam coś widzę. A tutaj w pobliżu, żeby nie trzeba było znowu się wracać. Co się tu dzieje? No co się tak dziwicie, ludzie? Nie widzieliście takiego jak ja? No dobra. Lecę tu, gdzie widzę. W takim razie po stronę. Dziękuję. Tutaj. A przy okazji możemy podziwiać budowlę. No dobrze, ale gdzie ja widziałam tę stronę? Stronę. W tę stronę widziałam stronę. Taki tam sucharek. Aż się trzeba napić. Okej. Jak ja mam tam wejść? To nie takie proste. Może... Ale on tu nie wejdzie.
Chciałam, żebyś po tej belce się wspiął. Może nie bez przyczyny proponowali, żebyśmy się tutaj przenieśli na Naoe. Nie wejdzie ani tędy, ani tędy. Skomplikowana tu. O, udało się. Jest! Powinnam się cieszyć, bo jeszcze nie wiem, czy tam wejdę. Trzymaj się. Bądź dzielny. O, powinno się udać. Jest. No dobrze, to jest tylko połowiczny sukces. Jak ja mam wejść tam wyżej? Aj. Ciekawi mnie też sam fakt, czy Yasuke jest w stanie to zrobić. Czy jest tak tutaj skonstruowany ten świat, że jeśli nie zmienimy sobie na Naoe, to niestety, ale nie wejdziemy, bo wydaje mi się, że się nie da. Tutaj niby okej, ale jak? Jak tu wyżej wejść? Tylko linka z hakiem się tu chyba sprawdzi. Oj, nie chciałam zmieniać. Proszę bardzo. Jak już tu jesteśmy, to nie zostawię tej strony. Zmieńmy na Naoe w takim razie. Niech będzie. Sprawdźmy tylko cele. Mieszkańcy Omi. Spokojne wody jeziora Biwa kryją pod powierzchnią korupcję zagrażającą pokojowi tutejszego ludu. Hori Hidemasa. Hori Hidemasa to legendarnie wręcz piękny, a przy tym niezwykle wprawiony w sztuce wojownika samuraj. Wielu potężnych daimyo pragnęło jego towarzystwa. Nikomu nie okazał on jednak większej lojalności niż Odze Nobunadze. Zdrajcy. Oda Nobunaga nie został pokonany przez potężniejszego od siebie wroga, lecz przez nielojalność tych, którym ufał. Niektórzy obrócili się przeciw niemu, inni pozostali po prostu bezczynni. Wszyscy są w różnym stopniu winowajcami. Dokonaj skrytobójstwa zdrajców.
Czyli lista nam się pokazała. Zdrajcy. Oda Nobunaga, a to wiemy już, że wszyscy są winowajcami. Zdrajca. Tutaj mam podpowiedzi. 30 poziom, 20, ale na razie tym nie będziemy się zajmować. A jak zmienię na Naoe, to to zadanie zniknie? Odznaczy się? Nie, na razie jest wszystko ok. <laughs> Przepraszam, już nic nie robię. Na górę lecimy. Raz i dwa. Tylko gdzie jest strona trzecia? Bo jej tutaj nie widziałam. W ogóle jej nie wyczuwam. Może jak zejdziemy, będzie łatwiej. Byle się nie pobijać za bardzo. Sprawdźmy. Nic. Tutaj. O proszę. Chodźmy w takim razie tędy. I mamy cię. Ukończono. Punkt wiedzy nam się przyda. Co wy się tak dziwicie? Czas na podziwianie. Pogoda nam sprzyja. Oj nie, no jak już tu jestem, to zostawiłam pytajniczek. Od razu zrobiło się lżej, naprawdę. Nie wiem, czy jeśli gracie na klawiaturze i myszce, a nie na padzie, to też macie takie uczucie. Ale naprawdę I ja ewidentnie dosłownie czuję różnicę, jeśli chodzi o tą taką lekkość poruszania się postaci. O, tutaj poleciałeś. Czemu uciekasz? Chodź. Oj, zwierzaczek nam uciekł. Tutaj. Górna dzielnica Otsu. Przepraszam. Trochę się obijam. Sarenka tutaj przebiega. Nie boi się. Stocznia. Gdańska. No dobrze, przestaję z tymi sucharami. Ciekawe. Co tam jest? Jakieś zadanie, którego jeszcze nie odebrałam. O, taka zwykła broń. Chcesz dostać? A, Gildia Żelaznej Ręki, okej. Dobrze wiedzieć, ale tym zadaniem zajmiemy się...
Does that merchant work for the Iron Hand?
Zajmiemy się nie w dzisiejszym odcinku, bo znowu tutaj odbijamy. Ale dobrze wiedzieć, że jest w tym miejscu. W takim razie my lecimy. No lecimy tutaj, ale może tak tylko delikatnie o nieodkrytą lokalizację zahaczymy. Wierzchowcu, no co się tak
We paid your gambling debts 3 times. What more can we do?
odbijasz?
But father, if I don't pay by sundown, the moneylenders will take my head!
Nie mają prostego tutaj życia. Nie mają.
Coś widzę, że tutaj zboczył z kursu nasz rumak. Dokładnie. I zamiast do pierwszej lokalizacji, to się udał do drugiej. Możemy w ogóle sobie tędy przejść, czy nie? Okej. Nie wiem jak blisko, ale na razie możemy sobie iść, bo już teren może nie strzeżono. Tutaj jest zamek, proszę bardzo. Nie strzeżony, ale już się zbliżaliśmy do domu. O, domostwo Yoshimitsu. Czy ono nie jest związane właśnie z zadaniem? Nie, nie. To nie chodzi o domostwo. Tutaj nie wejdziemy. Możemy sobie wejść tutaj. I w sumie musimy iść w tę stronę chyba. Ciągle nie ten teren. Nie tego szukamy. Hops do wody. Jak tu miło i sympatycznie. To teraz przez pola i łąki, chociaż może tędy. Przepraszam.
Co tutaj mamy? Jakąś wieś? Kakurega, Sakamoto. Wytwórnia sake. O! Możemy się napić? A kupca jakiegoś tu nie ma? Gdzie ci wszyscy kupcy? Nie widziałam żadnego, ale... No nie ma. Jak to jest możliwe? Bo my naprawdę mamy już niewiele tych pieniędzy. Kakurega jest dobra, jeśli nie mamy właśnie w pobliżu szybkiej podróży. No tutaj nie wykupiłam, tutaj jest w sumie niedaleko, szczególnie, że tutaj już mamy Kakuregę. Ale tutaj jest kawałek. Mam nadzieję, że nie będę tego żałować, bo tego już nie cofniemy, tej decyzji. Nie da się. Ty się nas boisz i tak uciekasz. Ale myślę, że miło w końcu odwiedzić jakieś inne tereny, nowe lokalizacje, lokacje. Ciekawe, czy będą jakieś jeszcze aktywności nowe, które do tej pory nam się nie przytrafiły. Czy to, co już widzieliśmy, to jest jakby w sumie wszystko, co gra może nam zaoferować. Tak można powiedzieć, że w momencie, w którym Yasuke do nas dołączył, bo wtedy te aktywności dodatkowe się ujawniły. Jesteśmy coraz wyżej. Jakiś obóz? Cmentarz. Pogrzeby i nagrobki. To chyba możemy sobie...
For you, Nasubaba, as satiation for your hunger, as thanks for your aid. I saw you through the rising smoke that night, ringing the temple bell, urging me to go. If not for you, I would have died here. May your body be released from Jigoku's flames. May Nobunaga's butchers take its place instead.
Miałam powiedzieć, że to wszystko tutaj. A proszę, mamy skrzyneczkę.
Kolumna jadu. I mogliśmy znowu podsłuchać co nieco. Oj nie, dlaczego nie oznaczyłam? Dobrze, tym razem nie będę może odbijać. Polecimy od razu do kolejnego punktu obserwacyjnego. Oj. W takim razie, jeśli skończyły się wskazówki, to może idziemy już z buta. Że się tak wyrażę. Tylko proszę bez bandytów. O nie, co się tam dzieje? Dlaczego tutaj się pali wszystko? Tego się nie spodziewałam. To tak miało być? Gdzie mam tam wejść? Oj. No tędy nie mam jak wejść. Tutaj... Tak wiem, że nie powinnam, bo się spalę. No nie, nie widzę. Ja wiem, co robię. Naprawdę, wierzcie mi, że ja wiem, co robię. Wiem, że się zregeneruję, więc się aż tak tym nie przejmuję. Tylko chciałam sprawdzić. Ale kurczę, tu też się pali. Ja tu nie wejdę. Wiadomość. O mężny, twoja wprawa w boju ponownie inspiruje ruchy mego pędza. Czcij Godai ognia, bo jego wieża w oddali jak płomień zemsty. Azai UK.
Not what I expected from the Godai Shinobi.
Znowu jakiś przedmiot zadania. No ale jak ja mam tam wejść?
Nie dałoby się, no tylko tu mi łapie, ale to mnie nie ratuje. No jeszcze się przypaliłam znowu. A wyżej? Kurczaczki. Bo myślałam, że tu i tu, ale ona mi się nie chce chwycić. Może ja coś źle robię? No nie widziałam, że się zatrzymamy tutaj w takim miejscu i będę myśleć, jak tam wejść. No, to się tylko... O, dobra, udało się. Chwyciła się dalej. Raczej nawet wyżej. Tutaj bezpiecznie. Ojej. Znowu się będziemy palić. Kamienny ołtarz. Pięknie. Nie, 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 nie! Co? Co to było? No bloopersy po prostu muszę stworzyć. <laughs> Jeszcze się spalę. Paląca się shinobi? Na drugiej. Co się tu dzieje? I znowu <laughs> to samo. Ja nie mogę. Proszę bardzo. To sobie tu powiszę. Nie, może nie, nie, nie. No a dobra, to już przestaje być śmieszne. To już będzie... Co ty robisz, Agnes? Co ty wyprawiasz? Kobieto, opanuj się. Jeśli można było źle tutaj wejść, to ja to zrobiłam. W nieodpowiedni sposób. U, jak tam ładnie. A naprawdę tego się nie spodziewałam.
Ja tu nie chcę być, chodźmy stąd. Ale zejdź, zejdź. O, od razu lepiej, schodzimy. Nie tak, nie. No! Moja droga. Tam masz sianko i miałeś na tą deseczkę. Z tej deseczki na sianeczko. Właśnie, o to chodziło. Ajejej. Ale nadal za wiele odpowiedzi na nasze pytania. Nie mam odpowiedzi, nie uzyskaliśmy ich, bo nie wiemy ciągle, gdzie mamy iść. Omi, Naomi. Gdzie może być zamek? Może to w ogóle po drugiej stronie? Też by tak mogło być. Też by tak mogło być. Ale bardzo bym chciała jeszcze tą lokalizację chociaż odwiedzić. Po tej stronie Omi. Wyglądało to naprawdę bardzo ładnie. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zwiedli. Faktycznie jest to coś ciekawego do pokazania. Chyba nie dałam tutaj siodła na konika. Ale to zaraz ogarniemy. Dojedźmy sobie do naszego pytajnika i sprawdźmy, co tam na nas czeka. Znowu jacyś bandyci? O, cichutko. Powoli, na spokojnie.
I need a closer look. I need to be quiet.
No wiem, wiem. To nie znaczy, że mi się uda, ale wiem. Jeszcze nie. To nie takie proste. Jak się wydaje. No bo mnie zauważą.
Perfect spot.
Got it.
Zgrabna czapla, siwa. Śliczna jest. Nie będziemy jej płoszyć. Niech sobie tam pięknie wygląda. Koniku. No chodź, chodź.
I went to meditate on the mountain near the shrine, and I felt like I was being hunted.
Your mind was wandering.
No, I felt it. Like something was lurking in the shadows, waiting.
To trzeba uważać w takim razie.